Cześć, dzisiaj pokażę Ci, gdzie znajduje się schowek w Twoim komputerze oraz w jaki sposób możesz go włączyć. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich przydatnych filmów, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No ale dobra, gdzie znajduje się w takim razie ten słynny schowek w naszym komputerze? W tym przypadku musimy wcisnąć logo Windowsa w lewym dolnym rogu naszej klawiatury i przycisnąć przycisk V. Po kliknięciu tej kombinacji, którą aktualnie włączyłem, jak widzicie, macie dostępny schowek po prawej stronie ekranu. Na nim aktualnie mamy już użyte właściwie e, jakieś tam szablony, które zapisałem, no i ewentualnie jak możemy zapisać kolejny tekst w naszym schowku. No tak naprawdę nie powstaje nic prostszego niż powiedzmy skopiowanie jakiegoś tekstu, e, no początkowo powiedzmy oznaczenie go, no i powiedzmy skopiowanie. E, dzięki temu nasz tekst automatycznie zapisze się w schowku, no i będziemy mieli już tutaj cały e, dostęp do naszych skopiowanych treści w taki sposób, aby po prostu nam one nie uciekły. Także za każdym razem, jak będziemy kopiowali jakąś treść, to będzie ona po prostu trafiała do schowka. W tym schowku możemy wiadomości przypiąć, usunąć lub po prostu wyczyścić schowek, żeby zwolnić w nim miejsce i żeby był bardziej przejrzysty. Także jeśli ten film był Ci przydatny, już wiesz, w jaki sposób włączyć schowek, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeśli natomiast masz powyżej trzynastu lat i chciałbyś założyć darmowe konto w banku lub ktoś z Twoich znajomych, to w mBanku aktualnie trwa promocja i przy założeniu takiego konta z linku, który macie w opisie tego filmu, dostaje się sto złotych na start. W razie pytań śmiało można pisać na mojego maila, którego macie w opisie tego filmu. Miłego dnia, cześć!